Słyszałem o firmach, które zostały ukarane przez Google za SEO, pozycjonowanie. Czy to bezpieczne? Google regularnie aktualizuje swoje algorytmy, aby promować strony, które dostarczają wartościowych treści użytkownikom. Celem jest eliminacja stron próbujących manipulować wynikami wyszukiwania przez nieetyczne praktyki. Firmy, które zostały ukarane, często stosowały techniki tzw. black hat seo. To metody niezgodne z wytycznymi Google, takie jak ukrywanie treści, masowe kupowanie linków czy tzw. cloaking. Takie działania mogą przynieść krótkotrwałe efekty, ale w dłuższej perspektywie są bardzo ryzykowne. Ja stosuję metody white hat seo, czyli etyczne techniki zgodne z wytycznymi Google. Moje podejście skupia się na budowaniu stabilnej i długotrwałej pozycji Twojej strony w wyszukiwarkach, zapewniając jednocześnie długoterminowe i bezpieczne rezultaty. Każdy krok naszej strategii SEO jest przejrzysty, a Ty masz pełen wgląd w to, co robimy. Nasz zespół regularnie monitoruje zmiany w algorytmach Google. Dzięki temu jesteśmy na bieżąco i możemy natychmiast dostosowywać strategię, aby była zgodna z najnowszymi wytycznymi. Dzięki temu Ty zyskujesz pewność, że Twoja strona będzie widoczna dla klientów przez długie lata bez ryzyka nagłych spadków pozycji. Mam nadzieję, że rozwiałem Twoje wątpliwości. Obserwuj mnie, subskrybuj i oglądaj inne materiały wideo. Cześć!